Będzie grała z Wielką Orkiestrą?
Rawa mm, będzie grała z Wielką Orkiestrą zawsze. Tym bardziej ten finał jest dla nas bardzo ekscytujący, ponieważ nie jest łatwym finałem. I to jeszcze bardziej nas tak pcha do, do mocniejszej pracy i do wykazania się kreatywnością. A ten finał naprawdę będzie, będzie inny. Już dziesiątego stycznia WOŚP wraca do Miejskiego Domu Kultury na scenę tego właśnie obiektu, a będzie się działo. Będzie się działo. O tym wszystkim za chwilę, bo teraz pewnie Paweł chciałby coś powiedzieć na temat wolontariuszy.
Yy, tak, znaczy ja jeszcze tylko dodam, że Rawa będzie grała z Wielką Orkiestrą do końca świata i jeden dzień dłużej, to, to <laughs> bez wątpienia. Natomiast ja tutaj bardzo gorąco zapraszam wszystkich chętnych do bycia wolontariuszem. Zachęcam przede wszystkim do rejestracji online, która w dzisiejszej dobie pandemii ułatwia cały, cały proces, który towarzyszy rejestracji.
Jest bardzo łatwa.
Jest łatwa, zajmuje naprawdę bardzo mało czasu i gorąco zachęcamy. Wszystkie informacje można znaleźć na naszym fanpage'u Rawa, Stowarzyszenie Rawa i Przyjaciele. Tam są wszystkie linki, wszystkie odnośniki, można do nas pisać, jak jest coś niejasne, można pisać, natychmiast udzielamy wszelkich informacji, wskazówek, jak dotrzeć i, i to naprawdę zajmie krótką chwilę, a jakby zapraszamy na nasz pokład.
A trzeba się spieszyć, trzeba się spieszyć, bo rejestracja wolontariuszy już niebawem.
A, no właśnie, no właśnie. Yy,
Tak, znaczy niebawem się kończy.
Niebawem się kończy.
Tak.
A kiedy się kończy?
kończy się dokładnie w środę o godzinie dwudziestej czwartej, także czas jest niewiele, a bardzo, bardzo chętnie Was tutaj
Więc moi drodzy, zapraszamy. To jest nieprawdopodobne przeżycie. To zostaje już na całe życie w pamięci to, że możesz pomagać idąc, e, będąc czasem w szpitalu, czego oczywiście nikomu nie życzymy, widząc nalepkę Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, których tych nalepek jest dużo także w naszym rawskim szpitalu. Czujesz, że to też masz swoje kilka groszy w tym, że to urządzenie pomaga ratować życie, pomaga ratować zdrowie, więc moi drodzy, droga młodzieży, ta mała, ta trochę większa i ta największa, zapraszamy. Bierzcie udział w wolontariacie podczas dwudziestego dziewiątego finału Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy WOŚP Rawa i Przyjaciele.
przyjaciele. Zapraszamy.
To tyle o wolontariacie. A co będzie działo się w M D K u?
E, formuła tegorocznego finału jest, tak jak powiedziałeś na początku, trochę zakręcona, bo czas jest zakręcony. Świat trochę zakręcił pod wpływem tej epidemii.
E, każdy będzie mógł być gwiazdą dwudziestego dziewiątego finału.
Znaczy, szykujemy bardzo dużo niespodzianek. Mamy nadzieję, że w tej nowej płaszczyźnie, jaka jest właśnie wirtualna, która towarzyszy nam właściwie na, w każdej dziedzinie w tym momencie, wszystko przenosi się do, do, do internetu, do, do tego wirtualnego świata. Natomiast my będziemy działać wirtualnie, ale będziemy działać na żywo. Będzie transmisja online, będzie dużo niespodzianek, szykujemy szereg różnych niespodzianek. Jesteśmy w toku jakby tworzenia całej strategii, całej, całej, wszystkich gości, więc tutaj jeszcze nie jesteśmy w stanie i nawet nie chcemy wam wszystkiego zdradzić, ale na pewno wszystko w swoim czasie.
Powiem tak, każdy może być gwiazdą dwudziestego dziewiątego finału. Nazwę, jaką wymyśliła nasza fantastyczna Katarzyna, Rawa
Oj.
Rawa ma talent!
ma talent.
Rawa ma talent, tak.
Tak, Rawa ma talent, moi drodzy.
To będzie hasło <laughs> M D K-owskiej sceny.
Więc wy możecie wystąpić e, podczas tego finału. Wystarczy nagrać się, czy telefonem, aparatem, e, kamerą i ten plik z nagraniem po prostu nam wysłać.
Znaczy, możemy tutaj chyba nawet powiedzieć, że będziemy szukać rawskiego talentu. Będziemy szukać rawskiego talentu podczas tego finału, także e, szczegóły na pewno e, się pojawią, ale już, już dzisiaj możecie trenować i, i czekać na szczegóły.
Będziemy szukać rawskiego talentu, tak. A wiem, że wielu wokalistów czy tancerzy w Rawie mamy naprawdę doskonałych, więc moi drodzy, trzeba się pokazywać. Niech cały świat was zobaczy.
I Rawę.
I Rawę. Eee, naszym marzeniem jest zrobienie transmisji z kilku kamer. Zbroimy się ku temu e, i czuję taki dreszczyk emocji, ponieważ takiej chyba transmisji, takiej, takiego wydarzenia składającego się nie z jednego stricte, nie wiem, czy artysty, czy, czy, czy e, przedstawienia nie było w Rawie, więc ogarniemy, my lubimy wszystko, co, co trudne i wymaga
Jeszcze nie było. To znaczy, na pewno tutaj nie da się zauważyć, że podczas rawskich finałów pod sceną jest ogromny ogień, ogromna dynamika i naszym zadaniem będzie właśnie tą dynamikę poprzez te, te, tą transmisję
złącza światłowodowe.
tak, przekazać, żeby ten obraz, który będziemy wam transmitować, był dynamiczny, był tak jak spod sceny. No i to dla nas jest wyzwanie. I to jest właśnie to, przed czym, przed czym zgadza się, my się nie boimy, my się, my trenujemy.
Lubimy wyzwania. My trenujemy. Moi drodzy, więc y, gdybyśmy tak chcieli podsumować. A, jeszcze ważna rzecz. Chyba że zapyta. O, chciałbym jeszcze coś zapytać, pani redaktor.
Oczywiście, dziękuję bardzo, bo nie daliście mi dojść do słowa. Widzę, że jesteście mocno podekscytowani. E, macie dla Rawian niespodziankę. E, niespodziankę, na którą tak naprawdę wszyscy od dawna czekali, nawet niedawno e, w przestrzeni e, internetowej pojawiało się pytanie, kiedy czas na Rawę? I właśnie teraz będzie czas na Rawę.
Rawa ma swój zegar szczęścia, który ufundowaliśmy na, podczas urodzin naszego miasta, których nieistotne, po prostu urodzin.
Teraz ufundujemy serce, które będzie stać obok Miejskiego Domu Kultury. Takie zwane serce, do którego wrzucamy nakrętki plastikowe.
Korki, nakrętki, te słynne koreczki, które...
Korki, tak. E, to będzie piękne, czerwone serducho, które będzie nam przypominać ten wyjątkowy czas dwudziestego dziewiątego finału. Serducho stanie już w tym tygodniu, jak, jak dobrze wiem. E, na tym serduchu będzie, będą loga, logotypy firm, które pomogły nam w organizacji, bo sam finał to jest jedno, ale organizacja i przygotowanie do niego to jest coś zupełnie innego. I to serducho, każda firma, która pomaga nam w organizacji, będzie miała swój fragmencik serducha. Więc serdecznie zapraszamy do pomocy w organizacji, bo pracy jest dużo i potrzeby są duże, aby ta emisja tego całego wydarzenia w świat wyglądała dobrze, profesjonalnie i była dobrze wykonana.
To teraz czas na podsumowanie.
Podsumowanie, czyli co? Na pewno wolontariusze, czekamy na Was. Czekamy na Was, yy, logujcie się, bo naprawdę czasu jest nie ma, nie, nie, niewiele, a chcemy, żebyście byli, po prostu chcemy.
Czekamy, chłopcy, dziewczęta. Każdy wiek jest dobry, żeby zostać wolontariuszem. Czy masz sześć lat, osiem, dwanaście czy sto dwa, każdy czas jest dobry, żeby zrobić coś dobrego, być wolontariuszem Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Przed nami mnóstwo pracy, proszę nam wierzyć, mnóstwo pracy. Możemy jeszcze podziękować tutaj
Znaczy już teraz możemy dziękować osobom, które nas wspierają, sponsorzy, tak.
wszystkie firmy, które, które, które nas wspierają. Wszystkie informacje są na naszej stronie, na Facebooku, na fanpage'u Stowarzyszenie Rawa i Przyjaciele. Oglądajcie, wspierajcie te firmy w tych trudnych czasach. Tym bardziej trudne czasy, one potrafią nas wspierać, tym bardziej jest to dla nas cenne. E, dziękuję także Urzędowi Miasta, burmistrzowi miasta, wiceburmistrzowi za pomoc w organizacji, bo tak naprawdę byłoby nieco trudniej organizować jakąkolwiek imprezę bez takiego wsparcia, a doświadczenie w tym mamy.
Yy, klikajcie Stowarzyszenie Rawa i Przyjaciele, tam znajdziecie wszystko, wszystkie aktualizacje, wszystkie aktualności. Jak macie pytania, piszcie, szybciutko odpowiemy i udzielimy wszelkich wskazówek.
To co? Bierzemy się do pracy.
Bierzemy się do pracy. Moi drodzy, nie ma co wzle, wzle.
Nie ma, nie ma co zwlekać.
Trudny wyraz powiedziałeś na koniec teraz.
<laughs> Mariusz, bierzemy się do roboty, nie ma to tamto.
No dobrze, bierzemy się po prostu do pracy. Moi drodzy, wolontariusze, rejestrujemy się do dwudziestej czwartej do środy. Bardzo w Was wierzymy. Tak naprawdę ten finał robimy dlatego, że przez ostatnie, od dwudziestego piątego finału naprawdę byliście z nami i mogliśmy na Was polegać. I wierzymy, że teraz podczas tego trudnego dwudziestego dziewiątego finału też będziemy mogli na Was polegać. Więc czekamy. Stowarzyszenie Rawa i Przyjaciele się maskuje teraz.
I gramy z głową.
I gramy z głową. Do zobaczenia. Poczekaj, nie zostawiaj mnie samego tutaj. Bo jeszcze, jeszcze jakieś pytania zadadzą i będzie problem.
Mariusz, chodź, do roboty, do roboty, Mariusz, do roboty.